Przegląd zacznę od narzędzi znajdujących się w pasku w lewym górnym rogu okna. Pod koniec poprzedniego odcinka pokazałem, jak można zmienić układ paneli dla wygodniejszej pracy. A jeśli się coś nie uda, to można przywrócić układ domyślny. Dla mojej wygody ustaliłem sobie układ, jak widać na ekranie. Aby przypadkowo nie naruszyć tego układu, otworzę zakładkę Window i wybiorę opcję Lock Panels. Jak łatwo zauważyć, przy zaznaczonej opcji Lock Panels nie wyświetlają się nazwy paneli. Punkty do złapania i przeniesienia są nieaktywne. Oznacza to, że panele są zablokowane. Tym niemniej w dalszym ciągu jest możliwość zmiany wielkości paneli. W jasnym motywie uchwyty do przesuwania są niewidoczne, ale wiedząc, gdzie mogą się znajdować, łatwo najechać kursorem, który w odpowiednim punkcie zmieni kształt. Zmieniony kształt kursora to informacja, że można przesunąć granicę panelu. A teraz szybko omówię po kolei opcje znajdujące się w listach rozwijanych narzędzi. Ponieważ Olive nie występuje jeszcze w wersji polskiej, to myślę, że zaprezentowanie tej funkcji będzie ważne dla wielu osób. Zaczynając od lewej, znajdziemy tam zakładkę File, czyli po polsku plik. Po jej rozwinięciu ukazuje się 8 możliwości. Pierwsza od góry, czyli New, ma po prawej stronie malutką strzałkę wskazującą, że tam znajduje się kolejna lista rozwijana. Po wskazaniu kursorem opcji New rozwinięta lista ukazuje trzy możliwości. Kreację, czyli utworzenie nowego projektu, nowej sekwencji lub folderu. Pojęcia projekt, sekwencja i folder w kontekście programu Olive omówię dokładnie podczas prezentacji panelu Biblioteki Mediów, Sekwencji i Folderów. Polecenie Open Project, czyli otwórz projekt, powoduje uruchomienie eksploratora w celu poszukiwania istniejącego projektu zapisanego w odpowiednim folderze na dysku. Kolejna pozycja Open Recent, czyli otwórz ostatnie, jest wyszarzona, co oznacza, że jest nieaktywna. Powodem jest fakt, że jeszcze w tym programie nie mam zapisanych projektów. Save Project to typowe polecenie w celu zapisania w pamięci stałej aktualnego stanu nad projektem. Natomiast Save Project As stosuje się wtedy, kiedy chcemy utworzyć nową wersję projektu, ale z zachowaniem obecnej. Po prostu zmienia się nazwę i komputer pozostawia bez zmian projekt bieżący, a pod nową nazwą zapisuje nową wersję.
Import. To polecenie powoduje otwarcie eksploratora w celu wyszukania plików do obróbki. Do programu można też wprowadzać pliki na zasadzie przeciągania ikony pliku z folderu źródłowego do panelu biblioteki mediów. Osobiście wolę korzystanie z polecenia import, ponieważ jest mniej pracochłonne. Eksport to polecenie do wyrenderowania projektu w aktualnym stanie. Opcja ta zostanie omówiona dokładnie w jednym z dalszych odcinków poradnika. Kolejną zakładką w pasku narzędzi jest Edit, czyli po rozwinięciu lista narzędzi do edycji. Większość z nich to typowe działania systemu Windows, np. wytnij, kopiuj, wklej lub usuń. Polecenia odnoszą się do konkretnych czynności edycyjnych. Omówienie ich pozostawię na odcinek, którego tematem będzie właśnie manipulacja na osi czasu, czyli typowe czynności edycyjne. Zwłaszcza że podczas pracy dużo wygodniejsze będzie wywołanie tych poleceń przez prawy klawisz myszy na edytowanym elemencie. Polecenie View to po polsku widok. Polecenia z listy View odnoszą się do konkretnych działań na osi czasu w zakresie dotyczącym dostosowania widoku do chwilowych potrzeb. Niektóre z tych działań można wykonać przyciskami, co w wielu sytuacjach będzie wygodniejsze. Również w zakładce Playback są polecenia, które będzie wygodnie wykonać bez odwoływania się do paska poleceń i narzędzi. Proszę zwrócić uwagę, że przy każdym poleceniu z prawej strony zapisany jest skrót klawiaturowy danego polecenia. Warto zapamiętać te skróty, ponieważ podczas pracy czynności z tej kategorii najbardziej efektywnie i wygodnie wykonuje się właśnie za pomocą klawiatury. W zakładce Window mamy możliwość włączania i wyłączania widoku poszczególnych paneli. Spośród nazwanych paneli jeden jest niezaznaczony, a mianowicie Graph Editor. Okno tego panelu ukazuje się zawsze na wierzchu, kiedy jest wywołane. Zadaniem Graph Editora jest graficzne przedstawienie przebiegu zmian w animacjach. Zagadnienie to omówię w jednym z kolejnych odcinków, posługując się odpowiednimi przykładami. Polecenia znajdujące się na dole listy, czyli Lock Panels, blokada układu oraz przywróć do ustawień domyślnych, omówiłem już wcześniej. Również wcześniej już wspomniałem o zakładce Tools, czyli narzędzia. Omówiłem działanie polecenia Preferences, czyli ustawień ogólnych, które to polecenie znajduje się na samym dole listy. Natomiast od góry listy są wymienione narzędzia edycyjne. Przyciski do tych poleceń znajdują się po lewej stronie osi czasu, co jest wygodniejsze niż korzystanie z tej listy. Jednak najwygodniejsze i najbardziej efektywne jest używanie klawiatury. Warto nauczyć się tych skrótów.
Ostatnią zakładką jest Help, czyli pomoc. Obecnie nie ma tam opisów poszczególnych działań, co zazwyczaj można znaleźć w innych programach w tym miejscu. Należy jednak wziąć pod uwagę, że program jest nowy, jeszcze w fazie rozwoju. Miejmy nadzieję, że wkrótce pojawią się tam przydatne informacje. Zdaję sobie sprawę z tego, że osoby oglądające chciałyby od razu przejść do działań edycyjnych i być może treść pierwszych odcinków wydaje się zbyt abstrakcyjna. Jednak moim zamiarem jest stworzenie systematycznego i kompletnego kursu obsługi programu Olive. Dlatego niezbędne było zarysowanie możliwości znajdujących się w listach rozwijanych. Podczas edycji nie korzysta się zbyt często z tych poleceń, ponieważ są wygodniejsze sposoby. Jednak wiedza o tym, co znajduje się w paskach narzędzi, może bardzo pomóc. Na przykład w sytuacjach, kiedy zapomnie się, jak się wywołuje narzędzie skrótem klawiaturowym. Wtedy można skorzystać z paska jako ściągawki.